Witajcie. Na początku chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować za ilość komentarzy pod zajawką z łazankami. Byłem w szoku, ile wariantów jest możliwości zjedzenia tego dania. Dlatego, znaczy Wy zainspirowaliście mnie do tego, żebym przygotował właśnie łazanki właśnie z takim sosem. Zobaczcie, tu są składniki, szczegóły tego sosu dostaniecie w opisie. A ja zabieram się za ciasto, które też będzie w opisie. Mam tu 400 gramów mąki i odpowiednia do tego ilość płynu. Ktoś genialny to wymyślił. Ciasto na pierogi zagniata się samo, a ja mogę zacząć smażyć sobie i robić sos. Zostańcie ze mną. Cebula na rozgrzany olej. Pieprze i solę. Do cebuli dodaję pora. Masło. Między tym zrobiło mi się ciasto, które daję do tego, żeby odpoczęło. W międzyczasie też Thermomix umył się sam, a ja gotuję dalej. Kolejny składnik mojego sosu to marchewka. Czerwona papryka. Warzywa się podsmażyły, dodaję mięso. Ja mam tutaj pół kilo łopatki wieprzowej. Możecie użyć do tego równie dobrze mielonego drobiu czy wołowiny. To już zostawiam Wam. W tej chwili mięso jest jeszcze różowe. Czekamy, aż się zetnie. Zaczynam teraz przyprawiać. Oczywiście solą, pieprzem. Dam jeszcze granulowany czosnek, odrobinę słodkiej, czerwonej, wędzonej papryki, oregano i mieszam. Podlewam gorącą wodą, tak na dno garnka. Przykrywam, żeby razem się podusiło jakieś 10 minut. Ściągam przykrywkę i zmniejszam ogień. Czekam, aż nadmiar wody wyparuje. Na drugi palnik wstawiam już sobie wodę do łazanków, a do mięsa leję gotowy sos pomidorowy. Blat podsypię mąką. Ciasto z pomocą noża do pizzy kroję na prostokąty i kwadraty. I teraz łazanki wrzucam do wrzącej, osolonej wody. Wyławiam od razu z wody i daję do sosu. Pozwalam im jeszcze się zaprzyjaźnić. No i proces gotowania minął, teraz można nakładać danie na talerz i zajadać. Zobaczcie, jak to wygląda. Włoch spotkał się z Polką albo Włoszka z Polakiem. Smacznego!